Jest taki wskaźnik mobilności. My żeśmy go badali ileś tam lat temu. On był poniżej 1 dla Polaków, czyli per capita, czyli jeden Polak, Polacy podróżowali mniej, kilka razy mniej, 6 razy mniej niż Niemcy, 7 razy mniej niż Skandynawowie i też chyba 6 razy mniej niż Brytyjczycy. A Polacy akurat lubią podróżować, więc według mnie nawet jak już będziemy doganiać, bo to oczywiście też no, trzeba mieć pieniądze na podróże, tak? Więc jak Polacy zaczęli zarabiać trochę więcej, coraz więcej, to zaczęli więcej podróżować w bardzo dynamiczny sposób, prawda? Natomiast ja jestem przekonany, że jeszcze kilka lat i my będziemy mieli większy wskaźnik niż te państwa na zachodzie, bo Polacy naprawdę lubią. Jeżeli tylko nas będzie stać, to będziemy podróżować. Nie widzę tutaj w ogóle żadnego takiego wskaźnika, który by wpłynąć mógł w ciągu następnych, nie wiem, 15 lat na spadek dynamiki wzrostu tego ruchu w Polsce.